Zdawało mi się, że słyszałem gdzieś dzięcioła. Spróbujmy go poszukać. Dźwięk nadchodzi gdzieś stamtąd. Pokażę palcem, bo ładnie. O, mam nadzieję, że go słyszycie. Jest jakieś suche drzewo. To pewnie tam. Ale najpierw widoczek. Skubaniec, ale stuka. Wydaje mi się, że to będzie o to drzewo. Co prawda mógłbym pójść tamtą ścieżką. Albo tamtą. Albo tamtą, skąd przyszedłem. Ale czemu w życiu chodzić ścieżkami już wydeptanymi? Przecież mogę sobie wydeptać własną. Bo jak mam odkryć coś, czego nikt nie odkrył? Podczas gdy będę podążał tą samą ścieżką, którą podążają inni. Także idę sobie gdzieś na przełaj w swoją stronę, a nuż coś fajnego się odkryje. Albo nic. I to też jest ok. Cześć, zanim przejdziemy do części właściwej odcinka, mała informacja. Chciałbym, żeby to wybrzmiało jasno. Nie jestem tutaj po to, żeby kogokolwiek czego nauczać. Te filmiki to pewnego rodzaju pamiętnik, który nagrywałem dla siebie. Uważam, że są to wartościowe treści. Ja inspirowałem się duchowymi nauczycielami yy, i materiałami zagranicznymi. Włożyłem w to sporo wysiłku, żeby to przetłumaczyć, zinterpretować, przede wszystkim sprawdzić. Yy, więc to, co będę przekazywał, nie wierz mi na słowo. Jeśli chcesz, to sprawdź na sobie, tak jak złotnik, który bierze grudę metalu, obrabia ją, skrobie, drapie i wydobywa z niej najczystsze złoto. Mm, tak też polecam zrobić. Cześć. <laughs> Pada od dzisiaj rana deszcz. Padał. Wszystko się zmieniło, jak to w życiu się wszystko zmienia. I pogoda była dosyć melancholijna, skłaniająca do refleksji. Pomyślałem, że fajnie byłoby przejść się po lesie i porozkminiać nad tym trochę, jak żyć. Bo taka jest myśl przewodnia dzisiejszego odcinka. Jak żyć, panie premierze? <laughs> I postanowiłem pospacerować, poobserwować przyrodę, może ona powie mi, jak żyć. Ale chciałbym z wami porozważać pewne słowa pewnego człowieka, który, który dużo mi wyjaśnił, między innymi w tym temacie, jak i w innych. Więc zapraszam na spacer po lesie. Zobaczymy, gdzie to nas zaprowadzi. <laughs>
Tematem przewodnim odcinka jest jak żyć. Jak żyć szczęśliwie, czyli tak naprawdę jak uniknąć cierpienia. Załóżmy, że jeżeli jestem dosyć uważny, to mogę dostrzec głos w swojej głowie. I ten głos często sprawia, że czuję się nieszczęśliwy. Kiedyś myślałem, że jestem nieszczęśliwy z powodu okoliczności w moim życiu. W większości przypadków byłem nieszczęśliwy z powodu tego, co sobie mówiłem w głowie na temat danej sytuacji. To, co umysł mówi o tym, co się dzieje wokół mnie, lub to, co już się stało albo może wydarzyć się w przeszłości. To właśnie jest często przyczyną cierpienia. Nawet w skrajnych sytuacjach, gdy na przykład tracisz pracę i nie wiesz, co będzie dalej. W obliczu wyzwania, jeżeli jesteś obecny, nie zamieniasz wyzwania w cierpienie. Po prostu jesteś z tym, co się wydarza i podejmujesz właściwe działanie. Możesz zacząć eksperymentowanie z małymi rzeczami w swoim życiu, które wywołują u ciebie irytację, trochę złości lub niecierpliwości. Sytuacje te są bardzo powszechne na co dzień. Doświadczasz sytuacji i nagle zdajesz sobie sprawę, że pojawia się w tobie irytacja albo złość. Uświadamiasz sobie, że to nie jest przyjemne uczucie. Twoje ciało też nie czuje się dobrze, po prostu twoje ciało tego nie lubi. No i pojawia się irytacja i myślisz, że to przez to, co się dzieje dookoła.
I w tym momencie przechodzisz właśnie mały egzamin. Jeśli przyjrzysz się sobie uważniej, to możesz się zastanowić, czy to sytuacja powoduje we mnie złe odczucia i emocje, czy może to, co uważam na temat danej sytuacji, czy to komentowanie mojego umysłu. I w większości przypadków okaże się, że to komentarz umysłowy, z którym się utożsamiałeś, powoduje cierpienie. Wtedy możesz zrobić konkretny eksperyment. Okej, spróbuję usunąć komentarz mojego umysłu. Jakby to wyglądało, gdybym nie dodawał do sytuacji zbędnego balastu umysłowego? Innymi słowy, jesteś teraz tylko z tym, co jest, bez dodawania niczego mentalnego, co mówi, to nie powinno się dziać, nie chcę tu być i tak dalej. I nagle wszystko jest w porządku. Minutę temu byłem bardzo zirytowany i zły i nie mogłem oddzielić zewnętrznych okoliczności od wewnętrznego komentarza na temat tych okoliczności. I to jest właśnie istota nieświadomości. Niezdolność do rozróżnienia między okolicznościami zewnętrznymi a komentarzem w głowie na temat tych okoliczności. Okoliczności i komentarz stają się jednym, są doświadczane jako całe zjawisko. Lecz gdy jesteś uważny, możesz to oddzielić na zasadzie ok, to jest teraźniejszy moment i po prostu jest jak jest. Jeśli to zrozumiesz, to wtedy zbudzi się w tobie nagle ogromna moc. Moc wyłaniająca się z teraźniejszego momentu. Moc nieuwarunkowanej, czystej świadomości. Jest również mocą radzenia sobie z sytuacją, jeżeli jest coś, co musisz teraz zrobić. Jak nazwał to Budda, przejawia się poprzez ciebie właściwe działanie lub też brak działania. Jeśli działanie jest niemożliwe, wtedy następuje właściwe niereagowanie, poddanie się i akceptacja. Pozwalasz temu momentowi być takim, jakim jest. Ale co to oznacza? Oznacza, że nie dodajesz do tego niepotrzebnego bagażu umysłowego, który sprzeciwia się istocie tego momentu. Miliony czy nawet miliardy ludzi prowadzą życie w tym dysfunkcyjnym stanie świadomości, tworząc cierpienie dla siebie. A każdy, kto tworzy cierpienie dla siebie, tworzy cierpienie też dla innych wokół siebie. Rozprzestrzenia nieszczęście. <laughs> I to się nazywa normalnym życiem? Wyobraź sobie kraj, w którym miliony ludzi żyją w ten sposób. Jaki jest wtedy zbiorowy stan świadomości tego kraju i czego można się spodziewać? Każdy człowiek jest uwięziony w swoim osobistym ego, a kolektyw kraju tworzy ogromne kolektywne ego, które jest jeszcze bardziej obłąkane niż to osobiste. To szalone.
A tak łatwo wydostać jest się z tego, po prostu nikt nie powiedział nam ludziom, że to możliwe. Cóż, mam na myśli nie na dużą skalę, nie w szkole. To, o czym tutaj i teraz mówię, powinno być podstawowym tematem w szkole dla dzieci. Jak żyć, a nie te bezużyteczne rzeczy, których muszą się uczyć. No cóż, można by je też w ostateczności dodać. Ale co jest najważniejsze? Najważniejsze to umieć żyć w sposób zdrowy. Przecież musisz nauczyć się prowadzić samochód, przykładowo, zanim dostaniesz prawo jazdy. Nie pozwoliliby ci wsiąść do samochodu bez nauki podstaw, bo mógłbyś wtedy wyrządzić wiele szkód i stanowiłbyś zagrożenie dla siebie i innych. Ale życie to coś znacznie więcej niż prowadzenie samochodu. I oczywiście oznacza to również, że jeśli nauczysz się, jak żyć, przekażesz ten sposób życia swoim dzieciom. Możesz świecić swoim przykładem życia w świadomości, a dzieci będą za nim podążać. Wychowujesz swoje dzieci w świadomym środowisku, bo po prostu wiesz, jak żyć. Wciąż popełniasz błędy. Tak, nie jesteś doskonały, nikt z nas nie jest. Ale znasz podstawy tego, jak nie żyć w sposób obłąkany. A potem twoje dzieci dorastają w takim środowisku i nie muszą przechodzić przez ogromny proces nauki, przez który ty i ja musieliśmy przejść. I to było pierwotnie podstawą starożytnych filozofów greckich. Filozofia w tamtych czasach była czymś zupełnie innym niż jest teraz. Podstawowo była również wczesną formą nauki, ale przede wszystkim nauczała, jak przeżywać życie, jak zastosować nauki praktycznie w codziennym życiu. A więc w sytuacji, nazwijmy to egzaminu, dostrzeż, czy to sytuacja wywołuje w tobie niepożądane stany, czy to może twoja umysłowa ocena danej sytuacji. Znajomy raz mi powiedział, ból to odczucie, cierpienie to decyzja. I z tym cię dzisiaj zostawiam.
Zdawało mi się, że słyszałem gdzieś dzięcioła. Spróbujmy go poszukać. Coś mi mówi, że na tym drzewie siedzi skubaniec. Oczywiście zawsze tak jest w życiu, że jak chcesz coś komuś pokazać, to nagle tego już nie ma, to się nie dzieje. I skubany przestał już tłuc w to drzewo. One lubują się w takich suchych, bo tam jest dużo korników. No ale oczywiście milczy. Dobra, to idziemy przez tę bramę. Jest tutaj pełno śladu korników, więc być może to gdzieś tu.
Nawet go było słychać przed chwilą. Kurde, liście zasłaniają. Ale skubaniec na bank tu siedzi. Nie wiem, czy to on tutaj powybijał takie dziury, czy to korniki. Ale kiedyś go znajdę. Dźwięk nadchodzi gdzieś stamtąd. Pokażę palcem, bo ładnie. O, mam nadzieję, że go słyszycie. Jest jakieś suche drzewo. To pewnie tam. Ale najpierw widoczek. Skubaniec, ale stuka. Wydaje mi się, że to będzie o to drzewo.
No niestety nie znalazłem dziś dzięcioła, ale za to znalazłem parę odpowiedzi.
Jeśli jednak uważasz, że ten materiał jest dla Ciebie wartościowy, możesz zostawić lajka, subskrypcję lub wysłać po prostu ten filmik osobie, która może tego potrzebować. Więcej podobnych treści filozoficzno-duchowych znajdziesz w playliście Samorealizacja, którą podlinkuję tutaj lub w opisie filmu. Fajnie, że wpadłeś. Do następnego.